Cracovia Maraton, let's go! Trzeci kilometr, zwiedzamy planty. Kibiców w Krakowie sporo, 99% z nich zapomniała, że można dopingować. Patrzą i robią zdjęcia. Bardzo cicho. 10 km za nami, 5:30 średnie tempo. Wydolnościowo fajnie. Jak na razie Kraków super z punktami. Od 5 kilometra co 2,5 kilometra. Jest naprawdę dużo wody, bardzo dobrze zorganizowany. 17 km, stałe tempo, 5:30 mniej więcej. W sumie ta pogoda jest całkiem przyjemna. Natomiast ten fragment, jakbym był z elity, to bym się wkurzył chyba. I to nie przeszkadza, ale jak ktoś robi 2:05, może być irytujące. Połowa za mną, godzina 55. Fajnie tempo, dobrze się czuję. 26 km za nami. Fajnie, bo teraz tutaj jest zawrotka na, nie wiem, 29 i cały czas mijamy tych, którzy są właśnie przed nami. I powiem wam, że to fajne, jakieś takie motywujące. Dycha do końca, wyprzedziłem pacerów na 3:50, napierdalam. Kurde, piątka do końca, Jezu, jaki dobry bieg. Żeby to jeszcze mocno skończyć, będzie życiówka, ostatnia piąteczka. Lecimy. Kilometr do końca. Jezu. Już nogi pospinane, skurcze łapią, ale napierdalamy.
Jeszcze trochę, jeszcze trochę.
Nigdy nie byłem tak z siebie dumny jak teraz.
Mieć na swoim dzięki temu.
Dziękuję.